Kto chce zachować swoje życie, straci je, a ten, kto straci swoje życie z mego powodu, ten nie zachowa. Dzisiaj Pan Jezus no, daje nam Ewangelię, która na pewno jest wyzwaniem dla nas, bo, bo kto z nas nie chce żyć. Każdy, mam taką nadzieję, że każdy z nas po prostu chce żyć mało tego. Chce żyć w pełni, chce żyć jak najlepiej o co pan zmówi, że, żeby, żeby tracić swoje życie. Ale ten, to, ten, ta wypowiedź paradoksalnie właśnie prowadzi do pełni, pełni życia. Że Jezusowi właśnie chodzi o pełnię życia. Bo można żyć tak, żeby przeżyć. Ale można właśnie żyć tak, żeby iść ku pełni. Żyć, żeby przeżyć, to znaczy e, zabezpieczyć się na każde niebezpieczeństwo. Być cały czas w gotowości, w takim napięciu, żeby nic mi nie zagroziło, zbadać wszystkie zagrożenia i no, w ten sposób przeżyć swoje życie, szukać zabezpieczeń materialnych, jakichś innych, żeby, żeby jakoś przeżyć dzień, tydzień, rok. I tak można marnować, zmarnować swoje życie, bo się okazuje, że. Całe życie jest takie, że nigdy tej sytuacji bezpieczeństwa nie będę mieć, bo zabezpieczę swoje życie materialne, to pojawi się choroba, cierpienie, nie moje, to osób bliskich i tak dalej. I Cały czas mogę jakoś próbować uciekać, uciekać od życia, próbując jakoś tak nieudolnie zachować to swoje życie. Albo mogę żyć na sposób Jezusa Chrystusa, to znaczy w logice oddania. Mogę oddać swoje życie, oddać swoje życie Bogu, to pierwszy krok. I oddać swoje życie innym, o takie niemodne w tych czasach. Ale co to znaczy? No właśnie, żyć na sposób ofiary to też niemodne słowo. Ofiara to tracenie życia. Ofiara wiąże się również z cierpieniem. Ale czy to jest życie nieszczęśliwe? Nie, wręcz przeciwnie, to jest życie w pełni, dlatego że ja widzę prawdziwe owoce życia, ja widzę, że życie smakuje, że żyje dla kogoś, że żyje po coś, że nie żyje dla siebie. Że żyję, bo też spotka mnie kiedyś po tym życiu, to prawdziwe życie. Że rozwijam się wtedy, że zbliżam się do Boga i do ludzi. No, moglibyśmy to wymieniać. Natomiast Jezus też nie ukrywa, że to jest to związane z obumieraniem, a to jest życie na sposób życia Jezusa Chrystusa, popatrzą na, na Jego historię. No Właśnie to jest cała kwintesencja. Jezus żyje, aby umrzeć i ma życie wieczne. Więc yy, prośmy Boga, aby dał nam odwagę do tego, żeby żyć właśnie w taki sposób, żeby nie bać się ofiarować swoje życie, tracić je, aby mieć życie wieczne, prawdziwe życie.